Witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się Jordi. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam troszkę o zasadach gry P V P, czyli Player versus Player w grze Star Wars The Old Republic. Mm, skupimy się w dzisiejszym odcinku bardziej na e, rozgrywce strukturalnej, czyli zamkniętej, mianowicie w tak zwanych warzonach. Powiemy sobie szybciutko, co robić, żeby się na nie dostać, jak najlepiej yy, ustalić sobie plan rozgrywki, tak żebyście mieli tutaj w jednym miejscu skondensowane wszystkie informacje dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, dla tych, którzy może już wiedzą, ale chcieliby sobie pewne rzeczy przypomnieć. Mm, wszystko będziemy mówili o, o Warzonach. Tak jest to oczywiście wstęp, e, także postaram się skupić tylko na najważniejszych rzeczach e, podstawowych do, do rozgrywki. Słuchajcie, Warzone, czyli grupowe P V P, grupa naszych graczy na grupę graczy przeciwnych, zazwyczaj jest to grupa ośmiu na ośmiu, mm, losowo przydzielana y, mapka, y, walczymy wykonując y, mi-, cele misji, tak, zarówno jedni, jak i drudzy y, musimy, y, przejmować pewne punkty, tudzież robić inne rzeczy, ale to, y, to już w zależności od tego, na jaką mapę, e, trafimy. Co potrzebujemy, aby zapisać się na Warzona? Przede wszystkim potrzebujemy dziesiąty level, minimalnie dziesiąty level naszej postaci. Następnie klikamy na, y, możliwość wyboru Warzone'ów. Mamy do wyboru dwa, tak jak widzicie, zwykłe albo, y, rankingowe. No, rankingowe zaczynają się tak naprawdę dopiero od maksymalnego, y, sześćdziesiątego levelu, więc, y, my będziemy, e, starali się dostać na zwykłe. Klikamy, żeby nas, e, wrzuciło do kolejeczki i, i czekamy, aż pojawi nam się powiadomienie, że, e, grupa na Warzone się zebrała. E, Także sami widzicie, że jest to bardzo proste, żeby na Warzona się dostać. E, Na co trzeba zwrócić uwagę, zapisując się, e, co jest najważniejsze. Słuchajcie, przede wszystkim bardzo ciekawy system. Mimo tego, że zapisujemy się od dziesiątego levelu, e, to, e, będziemy grali z graczami do levelu dwudziestego dziewiątego. E, Warzony dzielą się na takie dwie, kate-, właściwie trzy kategorie, tak, żeby, żebyśmy nie, nie bali się, że trafimy na jakieś high levele na, na tych Warzonach i żeby gdzieś tam balansować rozgrywkę. To twórcy gry postanowili, że, że będą nam dzielić te Warzony na, na takie trz-, w zasadzie trzy grupy, tak? Pierwsza to jest dziesięć dwadzieścia dziewięć, więc jak zapiszemy się na dziesiątym levelu do dwudziestego dziewiątego, to właśnie z takimi graczami będziemy grali. Później od trzydziestego do pięćdziesiątego dziewiątego i ostatnia grupa jest na levelu sześćdziesiątym, tylko i wyłącznie dla graczy na maksymalnym levelu. Jeżeli myślicie, że będą jakieś duże różnice, różnice w statystykach, to też nie ma się co bać, ponieważ y, wszyscy gracze są podnoszeni do maksymalnego dostępnego poziomu, jeżeli chodzi o statystyki, czyli nawet jeżeli wejdziecie na y, P V P na levelu dziesiątym, to do dwudziestego dziewiątego wasze statystyki z przedmiotów i wasze statystyki postaci zostaną te wszystkie tutaj odpowiednio podniesione, tak? Także to jest bardzo ważne i istotne. Trzeba o tym wiedzieć i nie trzeba się bać. Jedyna różnica, słuchajcie, no to jest taka, że ym, nie będziecie mieli skilli, prawda, wszystkich, ponieważ wiadomo, że im wyższy level, tym mamy więcej tutaj rozwiniętych tych naszych umiejętności, więcej mamy ich wykupionych. Ale nie zmienia to też faktu, że zdolny gracz na pewno będzie sobie w stanie też poradzić, jeżeli znajdzie dobrą swoją drużynę. Także to tyle, jeżeli chodzi o, o właśnie o, mm, o dostawanie się na, na Warzony i o levele. Natomiast warto tutaj jeszcze podkreślić, że słuchajcie, dbajcie cały czas o sprzęt. Jeżeli będziecie się zapisywali na swoje Warzony i a propos tego skalowania, jak już o tym mówimy, to dobrze jest mieć, jeżeli chodzi o swój własny level, te statystyki mm, w miarę dobre, tak? Czyli jeżeli macie dziesiąty level, to dobrze by było, żeby te przedmioty były na dziesiąty level. Jeżeli macie piętnasty, to dobrze były, bo, byłoby, żeby one też były na piętnasty level, ponieważ wiadomo, że im to, to skalowanie statystyk jest proporcjonalne do tego, jaki mamy level i jaki mamy level przedmiotów, tak? Więc im, jeżeli im bliższe przedmioty do naszego levelu, tym lepiej, bo, bo po prostu wtedy finalnie osiągniemy lepszy rezultat. I teraz tak, bardzo ważna informacja jeszcze, słuchajcie, odnośnie, e, odnośnie, słuchajcie, zapisywania się na e, Warzony. Jeżeli, jeżeli będziecie się mm, mm, chcieli zapisać nie mając umiejętności sprint, to wiedzcie, że to sprawi wam duży problem. W Warzonach nie używamy mountów, tak? Nie używamy, nie, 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 nie potrzeba mieć żadnego pojazdu. Mówię tutaj głównie do graczy free to play. Natomiast bardzo ważne jest to zdolny sprint, ponieważ no, będziecie dużo biegać, poza kombatem to jest jednak duża różnica w szybkości. Także zwróćcie uwagę, żeby mieć to wykupione, żeby mieć to włączone cały czas, jak gracie, bo po prostu przyda się, tak? Na pewno się wam to przyda. E, także mm, jest to bardzo proste. Natomiast y, co dalej? Mm, każdy gracz P V P, który zapisuje się na Warzony, powinien regularnie odwiedzać na swojej głównej stacji bojowej Combat Training.
tutaj sekcję, ponieważ można sobie codziennie brać questy daily albo weekly i je wykonywać. Dostajemy za nie odpowiednie commendation, czyli punkty P V P, jak i medpaki, o których zaraz wszystko opowiem. My sobie tą misję już wzięliśmy teraz. Warzone Commendations. Co to jest, z czym to się je w ogóle, co dostajemy za to, że chodzimy na Warzone? Przede wszystkim, słuchajcie, ja sobie zaraz to znajdę, gdzieś tutaj to mam. Mm, mm, mm. Chyba w plecaku. Tak. Słuchajcie, Warzone Commendations to są y, takie punkty, które dostajemy za to, że mm, uczestniczymy w Warzone'ach. Niezależnie od tego, czy wygraliśmy, czy przegraliśmy danego Warzona w, par-, w grupie, y, dostajemy jakąś ilość tych Warzone y, Commendations. Bardzo ważne punkty y, z kilku przyczyn. Przede wszystkim po pierwsze, jeżeli nastawiamy się stricte na grę P V P, to dzięki tym punktom będziemy mogli sobie u vendora, czy tego vendora, czy, czy,
What can I get for you?
czy nie tego vendora, zaraz wam powiem. O, o, o.
Come back any time.
Może tego?
The Minister of Logistics is making sure the war effort is well supplied. For the Empire.
W każdym razie ja już, słuchajcie, chyba mm, nie mam mm, mm, możliwości ze względu na mój level zakupu Planetary Commendations, natomiast tutaj e, najważniejsze jest to, teraz ja już mogę mieć Basic Commendations tylko, tak, że to jest zupełnie co innego.
You won't find a better bargain.
Natomiast e, chodzi o to, że aby cały czas mieć sprzęt, powiedzmy, na dobrym poziomie, grając tylko P V P, to te punkty właśnie Warzone Commendations wymieniamy na tak zwane Planetary Commendations.
Come back any time.
Jeżeli graliście w Star Warsy w The Old Republic, to wiecie, o co chodzi, jeżeli nie, to są takie odznaki e, P V E, które dostajemy w trakcie rozgrywki, robienia questów, zwiedzania różnych planet i następnie te odznaki możemy sobie wymieniać u vendorów w dziale Supplies.
Care to take a look at our ordnance?
Tutaj e, możemy sobie je wymieniać za e, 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 za przedmioty, tak?
Care to take a look at our ordnance?
Ja widzę, że trochę po ostatnim patchu się zmieniło i że teraz mamy e, Basic Commendations, że kupujemy wszystko za Basic Commendations, ale widzieliście, ja tam mogłem wymienić sobie te Basic Commendations też za te Warzone, czyli nawet jak nie gramy, słuchajcie, P V, P V E, to i tak jesteśmy w stanie sobie cały czas y, u odpowiedniego vendora na nasz level, bo ci vendorzy oczywiście są rozmieszczeni stosunkowo od lewej do prawej, y, stosunkowo z levelami, tak więc kupujemy i przedmioty, kupujemy i elementy składowe przedmiotów, także można sobie konwertować te, te commendations i dzięki temu po prostu y, dużo bardzo zyskać, tak, bo nie boimy się, że jesteśmy w tyle ze sprzętem Mm.
For the Empire.
Druga bardzo ważna sprawa, słuchajcie, wiele osób to lekceważy, te y, Warzone Commendations, kupujemy y, medpaki i adrenale. Kupujcie, używajcie, są to przedmioty tylko i wyłącznie do użytku na Warzonach. E, widzicie, medpack odnowi wam trzydzieści pięć procent waszego życia, a adrenal zmniejsza o piętnaście procent otrzymywane obrażenia na piętnaście sekund. Słuchajcie, bardzo przydatne przedmioty, e, bardzo fajnie się ich, e, z nich korzysta, ja je wielokrotnie testowałem i potwierdzam ich przydatność. Widzicie, że można naprawdę przy regularnej grze zaopatrzyć się w całe mnóstwo tych, tych medpacków i adrenali, także na pewno mm, nie pożałujecie i je też normalnie wymieniacie sobie tutaj u, u tego vendora, możecie, widzicie, sobie kupić.
What can I get for you?
Teraz tak, w miarę z postępem levelu będziecie zdobywali też coś takiego jak Valor, rangę Valor.
Come back anytime.
To jest taka ranga, która dzisiaj już ma troszkę mniejsze znaczenie niż kiedyś, natomiast y, kiedyś wiele przedmiotów wymagało odpowiedniej rangi Valor. To są tak jakby takie punkty, które się zdobywa za, za każdego Warzona poza tym Planetary Commendations. Ranga Valor, ważne, nie może przekraczać waszego własnego levelu, czyli na dziesiątym levelu będziecie mieli dziesiątą rangę, na jedenastym jedenastą, na dwudziestym maksymalnie dwudziestą, maksymalnie, bo oczywiście jeżeli nie graliście wcześniej Warzone'ów i wejdziecie dopiero na dwudziestym levelu, to ranga Valor też będzie od, od początku, trzeba będzie ją do dwudziestego nabić, tak? Dlaczego mówię o tym, skoro to już nie jest takie ważne? Przede wszystkim dlatego, słuchajcie, że od czterdziestego levelu rangi Valor możecie nabywać sobie u tego vendora coś takiego, co nazywa się Ranked Warzone Commendations.
You won't find a better bargain.
I to jest coś, co to, to, to są odznaki, których tak naprawdę nie wykorzystacie aż do maksymalnego levelu, który osiągniecie.
Come back anytime.
Natomiast warto wszystkie zbędne, słuchajcie, Warzone Commendations skonwertować sobie na te Ranked Warzone Commendations, yy, ponieważ na maksymalnym levelu właśnie za te punkty będziecie kupowali sobie specjalny P V P sprzęt i będziecie yy, tak naprawdę bardzo dużo ich potrzebować, więc warto już na wcześniejszych levelach troszkę sobie ich odłożyć. Jednak powtarzam, że najpierw należy uzyskać czterdziestą rangę Valor i dopiero wtedy można sobie wymieniać te punkciki na Ranked, tak? Także najpierw skupcie się na tym, żeby wymieniać sobie na Basic Commendations, te Warzone Commendation i na medpaki, i na adrenale, bo to jest podstawa każdego P V P.
What can I get for you? Come back anytime.
Także tak naprawdę widzicie, nie musicie opuszczać tej sekcji. Zapisując się na Warzone możecie stać cały czas w jednym miejscu. Nie trzeba się za bardzo tutaj wysilać. W momencie, kiedy wbijecie maksymalny level i będziecie już dbali o swój sprzęt, to tutaj w Combat Sectionie są, zobaczcie, Są vendorzy, którzy sprzedają wam i sprzęt, i poszczególne części składowe do sprzętu, także naprawdę też wszystko będziecie mieli pod ręką, więc bardzo łatwo i przyjemnie to się będzie odbywać. Czy jeszcze powinienem wam o czymś powiedzieć, jeżeli chodzi o samo, o same podstawy P V P? Wydaje mi się, że to, to jest tak, to jest taki, że tak powiem, trzon i podstawa tego, co powinniście wiedzieć, tak? Dbajcie o to, żeby monitorować poziom waszych Warzone Commendations, ponieważ jak widzicie, wszystkie mają limit. I po przekroczeniu tego limitu nic się nie odkłada, wszystko idzie w eter, wszystko idzie w przestrzeń, także mm, dbajcie o to, żeby pilnować i regularnie te Warzone Commendations wymieniać na adrenale, na medpaki, na Basic Commendations, żeby sobie sprzęt do P V E kupować i na e, później Ranked Warzone Commendations. Jeżeli chodzi natomiast o, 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 e, e, o to, co możecie jeszcze tutaj zyskać, ja nie powiedziałem jeszcze o rankowych Warzone'ach, ponieważ to jest no bardzo fajna sprawa. To już są nie tyle takie duże grupy, co, co mniejsze areny. Jak wbijecie maksymalny level, możecie zapisywać się już i zdobywać swój własny prywatny ranking, walczyć w czteroosobowych grupach przeciwko sobie. I levelując na, na Warzone'ach oczywiście też będziecie na to trafiać randomowo, tak? Będzie to traktowane jako zwykła potyczka czterech na czterech na arenkach. Bardzo fajna sprawa. Jednak myślę, że o tym zaawansowanym P V P to będziemy rozmawiali, kiedy wbijemy już maksymalny level i się uzbroimy odpowiednio. I teraz tak, nie bójcie się w statystykach swoich sprzętu kombinować, mieszać tych statystyk, sprawdzać. Kiedy levelujecie, to wszystko jest dla was. Nie musicie się za bardzo wysilać nad tym, żeby tutaj jakiś, dążyć do jakichś statystyk. Później to się robi troszkę bardziej skomplikowane, bo już kompletujemy odpowiednie sety, ale póki, póki levelujecie, to niczym nie musicie się przejmować. Nie musicie się też bać, że nie macie tak zwanej ym, statystyki, która się nazywa Expertise, która jest y, typowo pod P V P w przedmiotach, bo w momencie, kiedy jesteście boostowani do, do maksymalnego levelu na, na właśnie na, na Warzone, to, to ta statystyka również się pojawia w, u was, także nie, nie ma się co bać, że jej nie ma. Po prostu twórcy gry bardzo y, tutaj i intuicyjnie i naprawdę łatwo dają nam możliwość y, uczestniczenia w tym P V P. Y, Efekt, słuchajcie, jest taki, że kolejki są bardzo krótkie, że warto w tym P V P uczestniczyć. Spokojnie można sobie postać w tym P V P expić na tych Warzonach. Dostaje się też całkiem niezłą ilość kredytów, więc uwierzcie mi, że, że, ja na, no, że naprawdę warto, tak?
Jest przyjemnie, sympatycznie. Troszkę mankamentem jest to, że można z tych Warzone'ów wychodzić bez żadnych kar i, i czasami jak drużyna przegrywa, to ludzie o słabej woli <laughs> zbyt hurtowo opuszczają wasze party, no ale jest to jakiś mankamencik, który da się przeżyć, natomiast frajda z samego P V P, z samej rozgrywki jest naprawdę fajna, ludzie bardzo często potrafią być naprawdę bardzo dobrze zgrani, więc ja naprawdę to wam polecam. No dobrze, jeżeli chodzi o podstawy P V P, to byłoby tyle. Ja mam nadzieję, że, że troszkę wam to rozjaśniło pogląd i ogólną sytuację. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, to oczywiście śmiało w komentarzach pytajcie. A ja już teraz zapraszam was na epizody z konkretnych Warzone'ów, gdzie będziemy pokazywać całe mapy, wszystkie obiektywy, które trzeba robić i jak to wygląda w praniu w następnych odcinkach. Także dziękuję wam bardzo za uwagę, trzymajcie się ciepło, hej!